Była zimna, niesamowicie ciemna jesienna noc. Ciszę cmentarza przecinało jedynie wycie psa przy grobie wykopanym kilka dni temu. Dźwięk był tak przeszywający, że zdawał się dobiegać nie z jego gardła, a wprost z serca. W ciągu dnia opiekunowie cmentarza nie pozwalali psu wyć, by nie straszyć odwiedzających. Siedziała cicho przy grobie, ale wciąż wyła, tylko wewnątrz siebie, nie pozwalając bólowi wyjść na zewnątrz. A w nocy dusza psa wyrywała się z niewoli i krzyczała z całych sił. Ten straszny dialog między psem a nocną ciszą trwał piąty dzień. Imię psa było proste i nieskomplikowane – Drużok. Był Drużokiem, prawdziwym i wiernym psem, szczególnie dla swojej byłej właścicielki, pani Stefanii. Pani Stefania zmarła w szpitalu pięć dni temu. Miała dziewięćdziesiąt dwa lata. Od dawna miała problemy z sercem. Walczyła z nimi przez całe życie, ale w końcu jej serce, zmęczone latami i ciężkimi próbami, nie wytrzymało. Buddy mieszkał ze Stefanii od urodzenia. Znalazła go w pudełku na wysypisku śmieci dziesięć lat temu. Pies i jego brat, który właśnie przyszedł na świat, zostali bezlitośnie wyrzuceni na ulicę przez okrutnych ludzi. Stefania przygarnęła Drużoka, a jego brata Muktara przygarnęła sąsiadka i wieloletnia przyjaciółka pani Stefanii. Drużok na zawsze zapamięta troskliwe ręce swojej pani, którymi karmiła go ciepłym mlekiem z butelki i delikatnie głaskała po głowie. Cały czas opiekowała się nim jak dzieckiem. A pies był jej niezmiernie wdzięczny i dawał swojej pani radość, miłość i oddanie. Odejście jego pani do wieczności było dla niego ciosem o wielkiej sile, którego nie każdy człowiek może znieść. Pies do końca miał nadzieję, że jego pani wyjdzie z tego. Godzinami krążył wokół szarych ścian szpitala, w którym leżała Stefani, i czekał na cud. Ale cud nie nastąpił. Kiedy pochowano jego panią, Drużok trząsł się od gryzącego wiatru. Na wiejskim cmentarzu było tłoczno, zebrała się prawie cała wieś. Wiele osób znało i kochało panią Stefanię. Była wspaniałym lekarzem chirurgiem, całe życie pracowała w wiejskim szpitalu. Przez jej ręce przewinęło się kilka tysięcy pacjentów. Niektórych dosłownie wyciągała z drugiego końca świata. Wielu z zebranych nie potrafiło powstrzymać wzruszenia, dając upust łzom. Przyjaciel z samotności i tęsknoty stał się tak zły, że wydawało się, że wskoczy do grobu za swoją kochanką. Ale nie. Nie mógł tego zrobić. Za wszelką cenę musiał spełnić ostatnie życzenie swojej ukochanej Stefanii. Kiedy w nocy dostała rozległego ataku serca, zebrała ostatnie siły i zdołała wezwać karetkę.
Była również w stanie napisać kilka słów na kartce papieru. Zdając sobie sprawę, że zaraz straci przytomność, kobieta zawołała swojego psa: Buddy, patrz i słuchaj uważnie. Wkładam ci kartkę pod o. Przekaż ją naszej sąsiadce, pani Oliwii. Rozumiesz mnie? Pies potrząsnął twierdząco głową. Przez dziesięć lat ich wspólnego życia nauczył się rozumieć swoją panią półsłówkami. Oliwia była córką Julii, przyjaciółki pani Stefanii, która przygarnęła jej brata Drużoka. Julia zmarła pięć lat temu, a teraz w jej mieszkaniu mieszkała córka z mężem i psem. Ich dzieci już dawno dorosły i wyprowadziły się do różnych miast. Niestety, Oliwia odwiedzała syna, gdy Stefani ogarnęła żałoba i mogła przyjechać dopiero teraz, po pogrzebie. Witaj, moja przyjaciółko. Jak się masz, biedactwo, bez swojej kochanki? Jesteś głodna? Możesz przyjść do nas i zamieszkać z nami, zaproponowała kobieta ze współczuciem, gdy zobaczyła Drużoka przed drzwiami swojego mieszkania. Pies odpowiedział jej żałosnym szczeknięciem i próbował pokazać, że kobieta powinna spojrzeć na jego. Co, kochanie, chcesz być głaskany? Oliwia zapytała dobrodusznie, przesuwając dłonią po sierści psa. Buddy potrząsnął gorączkowo głową, jakby próbował coś z siebie wyrzucić. Nie. Więc co? Czy obroża ociera mu szyję? Pies ożywił się, podskoczył i zamachał ogonem. To właśnie to. Rozumiem. Pozwól mi odpiąć o, zobaczę, co ci przeszkadza. Oliwia była tak oszołomiona, że nie wiedziała, co opowiedzieć. Z obroży wypadła poczwórnie złożona kartka papieru, na której Stefani napisała trzy słowa: Irena jest w niebezpieczeństwie. Litery ostatniego słowa były napisane niechlujnie i niedbale. Wyglądało to tak, jakby osoba, która to napisała, zadrżała. A potem zdanie się urwało. Oliwia przeczytała notatkę kilka razy, próbując zrozumieć jej sens. Nagle dotarło do niej, pamiętam. Pani Stefania ma wnuczkę, Irenę. Oliwia rozmawiała ze staruszką kilka dni przed wyjazdem do syna i ta powiedziała jej, że Irena niedługo tu będzie. Pani Stefania nie lubiła rozmawiać o swoim życiu prywatnym. Od dziecka, jako mała dziewczynka, marzyła o dużej, przyjaznej rodzinie. Ale nie wszystko potoczyło się tak, jak sobie wymarzyła. Na niewygodne pytania zawsze odpowiadała, wyszłam za mąż, żeby pracować. Mimo to urodziła dziecko w wieku czterdziestu lat od odwiedzającego agronoma. Kiedy przyjechał na wieś, zachorował na zapalenie wyrostka robaczkowego. Pani Stefania zoperowała go. Po operacji agronom mieszkał we wsi przez kilka miesięcy.
Ale gdy tylko dowiedział się, że Stefania jest w ciąży, spakował swoje rzeczy i wyjechał tego samego dnia. Po tej historii Stefania nigdy nie wyszła za mąż. Chociaż kobieta była już szczęśliwa, ciesząc się, że w końcu ma dziecko. Nazwała swoją córkę Teresa, na cześć swojej matki. Ale i tu spotkała ją porażka. Teresa wyrosła na obojętną, bezczelną i zbyt pewną siebie dziewczynkę. Pani Stefania uważała się za winną tego stanu rzeczy, ponieważ prawie dwadzieścia cztery godziny na dobę była w pracy, a dziewczynka pozostawała bez należytej uwagi. Teresa opuściła dom bardzo wcześnie, w wieku szesnastu lat. Patrząc na matkę, która nie miała życia osobistego, dziewczyna uznała poszukiwanie godnego jej mężczyzny za priorytet i, jak się okazało, jedyne zadanie. Nie chciała pracować. W ciągu trzydziestu sześciu lat, które minęły od opuszczenia domu, Teresa odwiedziła matkę nie więcej niż pięć razy. Za to regularnie prosiła matkę o pieniądze. Nie chciała mówić o sobie. Jedyną radością w życiu pani Stefanii była wnuczka Irena. Moje słoneczko. Tak często nazywała ją starsza pani ze względu na złocisty, rzadkiej urody, kolor włosów. A sama Irena promieniowała światłem i ciepłem. Otwarta, opiekuńcza, życzliwa. W przeciwieństwie do matki lubiła odwiedzać babcię, a potem Drużoka. Pies wyczuwał jej przybycie, gdy tylko dziewczyna zbliżała się do domu i wybiegał jej na spotkanie. Kiedy Stefani miała dziewięćdziesiąt dwa lata, a jej serce zaczęło coraz częściej szwankować, po raz pierwszy pomyślała o testamencie. Nie miała wątpliwości, że przekaże wszystko swojej wnuczce, jedynemu kochającemu członkowi rodziny. A było co zapisywać. Oprócz mieszkania, starsza kobieta miała duży dom rodzicielski na wsi i przez lata zgromadziła pokaźną sumę pieniędzy na koncie bankowym. Stefani strasznie żałowała, że nie sporządziła testamentu wcześniej. Ale lepiej późno niż wcale. Kiedy Irena przyjedzie, od razu spisze testament na jej rzecz, postanowiła stanowczo starsza kobieta. Oliwia znała prywatne życie pani Stefanii tylko z opowieści matki. I nie miała pojęcia, dlaczego staruszka zostawiła tak dziwny list pożegnalny. A jeśli Irenie naprawdę groziło niebezpieczeństwo? Jakie niebezpieczeństwo? Ścigają ją przestępcy? To jak serial kryminalny. Gdyby tylko wiedziała, ile miała racji. Tyle, że przestępcami nie byli twardzi gangsterzy, a bliskie jej osoby, co było jeszcze gorsze.
Friend wiedział, o co martwiła się jego kochanka, pisząc ten list, ale po prostu nie potrafił powiedzieć tego w ludzki sposób. Tylko ból i smutek na zawsze zagościły w psiej duszy. Oliwii było naprawdę żal Buddy'ego. Kiedyś był wesołym i towarzyskim psem. Ale teraz wyglądał jak człowiek, który doznał wielkiego smutku. Wyglądał, jakby postarzał się o jakieś dziesięć lat. A jego oczy. Wydawało się, że odbija się w nich cała gorycz straty. Kiedyś jego oczy błyszczały, ale teraz były matowe i pozbawione życia. Chodź, Buddy. Przynajmniej zjedz u nas. Pies zgodził się, ale nie dlatego, że chciał jeść. Po prostu musiał. Jego pani nie pochwaliłaby jego zachowania, gdyby wiedziała, że umiera z głodu. Pies odmówił spędzenia nocy w domu Oliwii. Miał zamiar znów pobiec na cmentarz, ale jego ciało, wyczerpane zmartwieniami i nieprzespanymi nocami, nie chciało go słuchać. Pies wrócił do pustego mieszkania, upadł na podłogę i zasnął. We śnie przyśnił mu się ostatni dzień życia jego pani w tym domu. Pies pamiętał każdy szczegół. Jak niecierpliwie czekali na Irenę tego dnia. Od samego rana w mieszkaniu unosił się magiczny zapach ciast przygotowanych rękami Stefanii. Irena bardzo je lubiła. Razem z gospodynią odliczały godziny do przyjazdu dziewczyny. Oczywiście od ich ostatniego spotkania minęło pół roku. Nie sądziły jednak, że ta wizyta okaże się dla nich zgubna. Chociaż Drużok miał przeczucie kłopotów. Źle spał w nocy, a rano budził się z dziwnym uczuciem niepokoju, które narastało z minuty na minutę. A co najważniejsze, po raz pierwszy nie czuł zbliżającej się do domu Ireny. Koło południa rozległo się głośne pukanie do drzwi. W progu stanęła jednak nie Irena, a dziwna kobieta z niezadowolonym wyrazem twarzy. W tym samym momencie pies poczuł, że nie przyszła tu z dobrem. Och, nie z dobrem! Warknął głośno i zaszczekał. Kobieta cofnęła się pod ścianę i krzyknęła, zabierz stąd swojego wilczura. Na starość ci odbiło? Pani Stefania machnęła ręką, a Drużok niechętnie zamilkł. Kobieta, która weszła do domu, kontynuowała rozmowę, no, cześć, mamo. Co, milczysz? Nie poznałaś mnie, czy co? Staruszka zrobiła się biała i powiedziała drżącym głosem, Teresa? Kobieta, uśmiechając się złośliwie, powiedziała, tak, to ja, Teresa, twoja córka zresztą. Nie spodziewałaś się mnie? Czeka pani na Irenę? Ostatni raz moja córka była tu dwanaście lat temu. Nie przyszła, bo tęskniła, ale żeby poprosić matkę o więcej pieniędzy.
Ostatnio Teresa mówiła, że potrzebuje pieniędzy na pilną operację. Pani Stefania nie mogła jej odmówić. I co teraz? Pewnie znowu pieniądze? Postarzała się jak. Lata robią swoje, westchnęła pani Stefania. Wejdź, Tereso. Po co tu przyszłaś? Potrzebujesz pomocy? Zapytała matka. Teresa uśmiechnęła się złośliwie i odpowiedziała ostro, po co przyszłaś? Przyszłam przemówić ci do rozsądku, staruszko. Co ty wyprawiasz? Dlaczego obiecałaś Irenie mieszkanie i dom? Jestem twoją córką i jedyną spadkobierczynią. I nie waż się oddawać tego, co moje, komuś innemu. Krzyczała Teresa. Przyjaciel nie mógł znieść, gdy jego pani była obrażana, więc warknął ponownie i był gotowy rzucić się na nieproszonego gościa. Powiedz swojemu wilczurowi, żeby się zamknął, bo nie odpowiadam za siebie, warknęła Teresa. Spokojnie, koleżanko, już dobrze. Powiedziała starsza pani i pogłaskała psa. Słuchaj, Tereso, powiem ci prawdę, tak, chcę zapisać swój majątek, ale nie obcej osobie, jak mówisz, tylko mojej wnuczce. Zrobiła dla mnie tyle dobrego. A pani będzie łatwiej, bo córka będzie już miała gdzie mieszkać, próbowała przekonać Teresę pani Stefania. Kobieta jednak poczerwieniała, a nawet zmieniła wyraz twarzy. To nie jest moja córka, ani pani wnuczka. Ja nie mam dzieci. Pani Stefania patrzyła na córkę zdumiona i nie mogła wydusić z siebie ani słowa. Teresa wpadła w jeszcze większą wściekłość, wylewając na biedną kobietę historię wszystkich swoich życiowych porażek. Oddałam swoje najlepsze lata temu oszustowi, który nazywał siebie bogatym człowiekiem. Jego żona zmarła przy porodzie. Widzisz, nie chciał traumatyzować dziewczyny, więc kazał mi sporządzić papiery tak, jakbym była jej matką. Zgodziłam się, głupia ja. Myślałem, że będę opływał w pieniądze. Ale okazał się strasznie skąpy. Przed śmiercią przegrał w karty. Cały jego majątek i papiery wartościowe poszły pod młotek za jego długi. Dał mi tylko opuszczoną chatę i trochę pieniędzy. I to pod warunkiem, że będę wspierać jego córkę, dopóki nie osiągnie pełnoletności. Przede mną jeszcze dwa lata cierpienia. A Irena, jak się okazuje, jest oszustką. Chcę tylko, żebyś sporządził dla niej testament. A potem machnie ogonem i będzie jedyną, jaką kiedykolwiek widziałaś.
Pani Stefania słuchała córki ze łzami w oczach i tylko szeptała do siebie, panie, w jakiego potwora się zamieniła. Rozsądź jej, panie. Ale kiedy Teresa zaczęła wylewać brudy na Irenę, starsza kobieta nie mogła milczeć, to nieprawda, Irena nie jest taka. I nadal jest moją najdroższą i najbardziej ukochaną osobą. Teresa krzyknęła oburzona, a ja nie jestem ci najbliższa? Od jak dawna taka jestem? Przecież jestem twoją córką. A może to starość sprawiła, że straciłam pamięć? Jestem zmęczona robieniem z siebie widowiska przed tobą. Jeśli zostawisz wszystko jej, pożałujesz. Ukryję Irenę tak, że psy będą jej szukać, ale ty jej nie znajdziesz. Zastanów się, zanim będzie za późno. Po tych groźnych okrzykach Drużok nie mógł już powstrzymać wściekłości i nienawiści, jaką poczuł na widok tej kobiety. Z głośnym szczeknięciem rzucił się w jej stronę, chwycił zębami torbę, której pasek wisiał na szyi kobiety i z całej siły pociągnął ją w stronę drzwi. Pasek zaczął mocno ściskać jej szyję. Teresa była przerażona i rzuciła się w stronę drzwi. Przez długi czas w wejściu słychać było jej przekleństwa i złorzeczenia. Minutę po wyjściu córki pani Stefania chwyciła się ręką za serce i powoli opadła na kanapę. Drużok natychmiast podbiegł do niej, jakby chciał powiedzieć, czym mogę służyć, moja gospodyni? Już mi lepiej. Teraz wezmę jeszcze jakieś lekarstwo i wszystko minie, pocieszała zwierzaka pani Stefania. Choć widać było, że nadal czuje się źle. Serce krzyczało jej z bólu, który zadała jej własna córka i żadne lekarstwa jej nie pomagały. W nocy dostała śmiertelnego ataku serca, po którym staruszka trafiła do szpitala i już nigdy nie wróciła do domu. W tym momencie pies obudził się ze snu. Przypomnienie sobie wszystkiego, co się wydarzyło, było nieznośnie bolesne. Friend wciąż nie rozumiał, jak będzie żył bez swojej ukochanej pani. Jedyne, co wiedział na pewno, to to, że musi uratować Irenę, tak jak chciała pani Stefania. Rano pies zaszczekał zachęcająco pod drzwiami mieszkania Oliwii. Witaj, przyjacielu, jak się masz? Chodź do nas, zjesz, powiedziała czule kobieta. Pies wszedł do mieszkania, rozglądając się. Podbiegł do stolika, na którym leżała karteczka, zacisnął ją między zębami i wrócił do kobiety. Pies spojrzał na kobietę tak błagalnym wzrokiem, że nie sposób było mu czegokolwiek odmówić. Oliwia i jej mąż Aleksander rozmawiali już o tym, co się wczoraj wydarzyło. Oliwia, nie wiem dokładnie o co chodzi, ale pani Stefania nie napisałaby od tak takich słów. Ireny nie było na pogrzebie babci.
Jestem pewna, że nie bez powodu. Wiem, że najlepszy przyjaciel naszego syna jest w policji, pójdźmy do niego. Przynajmniej dowiemy się, gdzie jest Irena i co jej dolega, uzasadniał Aleksander. Oliwia zgadzała się z każdym słowem męża. Dusza Stefanii nie zazna spokoju, dopóki jej wola nie zostanie spełniona. Jaki z ciebie dobry chłopiec, Drużoku! Wykrzyknęła Oliwia. Postanowiliśmy z mężem, że pojedziemy do miasta szukać Ireny, idziesz z nami? Pies natychmiast wszystko zrozumiał, podskoczył i zamachał ogonem. Oliwia i Aleksander nie zdawali sobie sprawy, jak słusznie postąpili. Teresa nawet nie poszła na cmentarz, gdy dowiedziała się o śmierci matki, ale natychmiast udała się do notariusza. Panie Edwardzie, mogę się z panem zobaczyć? Moja matka zmarła, a ja jestem jej jedyną córką. Czy mam prawo do spadku? Zapytała kobieta z nadzieją w głosie. Tak, oczywiście, że tak, odpowiedział notariusz. Ale na wszelki wypadek sprawdźmy wszystko. Po kilku sekundach twarz notariusza zmieniła kolor na karmazynowy i rozciągnęła się ze zdziwienia. Przepraszam, ale spadkodawca zapisał spadek na podstawie testamentu innej osobie, a nie panu, powiedział notariusz. Co to nie może być? Krzyknęła Teresa. W przypływie wściekłości zaatakowałaby notariusza pięściami, ale ten w porę się opamiętał i nacisnął przycisk bezpieczeństwa. Teresa została wyrzucona na ulicę. Kiedy ten stary głupiec zdążył sporządzić testament? Byłam u niej niecałe dwa dni przed śmiercią. Dam Irenie popalić, sama się o to prosiła. Złożę kości, ale ona nie dostanie spadku. Teresa nie przestawała się oburzać. A serce pani Stefanii przez ostatnie dwa tygodnie było bardzo niespokojne. Postanowiła więc, nie czekając na przyjazd Ireny, sporządzić testament. Nigdy nic nie wiadomo. Jak się okazało, była to jak najbardziej słuszna decyzja. A Teresa powtarzała, coś wymyślę, na pewno coś wymyślę. Pozbędę się Ireny, a dom i pieniądze będą moje. Buddy jakby przeczuwał, że nad głową Ireny zbierają się chmury. Przez cały dzień niespokojnie śledził Oliwię. Wytrzymaj, Buddy, jeszcze trochę. Wkrótce znajdziemy Irenę. Po południu do Oliwii zadzwonił syn. Mamo, poprosiłem kolegę o pomoc. Policja zlokalizowała już miejsce zamieszkania Teresy i dowiedzą się, gdzie jest Irena. Znajdziemy ją. Dlaczego musisz tu przyjeżdżać?
To tylko kłopot. Synuś, tatuś i ja byśmy nie pojechali. Ale Drużok, pies pani Stefanii, bardzo tęskni za domem. Przywieziemy go i też się zobaczymy, błagała syna Oliwia. Dwa dni później w domu Teresy pojawiła się policja. Dzięki swojej arogancji i pewności siebie kobieta była chłodna, a na jej twarzy nie drgnął ani jeden mięsień. Nie brakowało jej arogancji i chciwości. Nie tak dawno okłamała swoją matkę, mówiąc jej, że nie ma gdzie mieszkać. Okazało się, że to nieprawda. Teresa odziedziczyła po mężu nie tylko daczę i pasierbicę, ale także mieszkanie w centrum miasta. Tylko jedna rzecz wyprowadziła Teresę z równowagi. Zza pleców jednego z policjantów zobaczyła tego samego wielkiego psa, który był w domu jej matki. Buddy natychmiast na nią warknął. Zabierz stąd tego psa! Krzyknęła. Policjant odpowiedział surowo, pani Rajewska, niech pani odpowie na pytania. Czy Irena Wilchur tu mieszka? I gdzie ona teraz jest? Teresa odpowiedziała niechętnie, przez zaciśnięte zęby, skąd mam wiedzieć, gdzie ona teraz jest? Ona nie ma pięciu lat i nie trzeba jej długo trzymać za rękę. Może uciekła z jakimś facetem. Nic więcej nie wiem. Oczywiście nie pokazała policjantom swojego szaleńczego niepokoju, ale trzęsła się w środku. Teresa na próżno łamała sobie głowę, ale nie mogła zrozumieć, kto nasłał na nią policję. Jeszcze trzy dni temu podstępem ukrywała Irenę przed opinią publiczną, a dziś nagle pojawiła się policja. Nigdy nie byli przyjaciółmi ani wrogami Ireny. Zachowywali się jak ludzie z zewnątrz, obcy. Z wiekiem dziewczynka zrozumiała, że Teresa nie jest jej prawdziwą mamą. Jej własna matka nie mogła tak traktować córki. Zirytowany ojciec nie miał innego wyjścia, jak powiedzieć córce prawdę. Ale Irena kochała Stefanię całym sercem, jakby była jej własną babcią. Znając chore serce babci, dziewczyna nie chciała jej denerwować i pozostała w jej życiu wnuczką. Po śmierci ojca Ireny relacja między pasierbicą a macochą ostatecznie legła w gruzach. I tylko chciwość i nienasycenie Teresy kazały jej pamiętać o istnieniu pasierbicy. Niedawno, nie zważając na dalsze sąsiedztwo z Tamarą, dziewczyna oświadczyła, że nie będzie mieszkać z nią pod jednym dachem i przypadkowo wypowiedziała słowa babki o testamencie. Chciwość Teresy, granicząca z okrucieństwem, ujawniła się ze straszliwą siłą. Nie powiedziała Irenie nic o wizycie u matki, a potem o jej śmierci.
Dziewczynka na próżno próbowała dodzwonić się do babci. Nie przyjechała w wyznaczonym dniu, ponieważ złapała nagłe przeziębienie, w obawie przed zarażeniem pani Stefanii. Po chorobie, w przeddzień wyjazdu, macocha nagle odezwała się do niej i powiedziała, że znalazła w chacie trzy porzucone przez kogoś szczeniaki. Jeśli je chcesz, uratuj je. Inaczej je utopię, powiedziała Teresa. Irena uwierzyła jej, dając się nabrać na kłamstwa macochy. Teresa zamknęła Irenę w ciemnych podziemiach sąsiedniego domku. Właściciele domku wyjechali za granicę, a klucze zostawili na razie Teresie. W porządku, niech siedzi i myśli. Będę ją karmić i karmić, nie umrze. Z czasem zostanie uznana za zaginioną. Wtedy dostanę spadek i ją wypuszczę, myślała kobieta. I nawet przyjazd policji nie skłonił jej do zmiany decyzji. Ale kobieta przeliczyła się. Rzeczywiście, policja, po sprawdzeniu daczy, zamierzała odejść, nie zjadłszy chleba. Gdyby nie Drużok. On, jak zawsze, wyczuł obecność Ireny i natychmiast podbiegł do drzwi sąsiedniej daczy. Pies zaczął głośno szczekać i skrobać łapami o drzwi domu. Dziewczynka została uratowana. Radość psa i Ireny nie miała granic. Przyjaciel swoim wysiłkiem i staraniami dokonał tego ocalenia. Tyle, że radość trwała krótko. Gdy Irena dowiedziała się o śmierci babci, przeszywający krzyk z głębi jej duszy wstrząsnął powietrzem. Z oczu dziewczyny popłynęły łzy. Jaka szkoda, że niczego nie można zwrócić. Dopiero po kilku dniach Irena znalazła w sobie siłę, by się uspokoić. Przecież trzeba było żyć dalej, żeby babcia patrzyła na nią z nieba i była z niej dumna. Macocha trafiła do aresztu. Jeszcze swoje odsiedzi, siedząc na więziennych ławkach i gryząc się w łokcie od surowości kary, jaką otrzymała za obojętność i nienawiść do ludzi. Minął rok. Był wczesny letni poranek. Słońce zaczęło ogrzewać nowo przebudzoną ziemię. Na cmentarzu przy grobie stało dwoje, pies i dziewczynka, to był Drużok i Irena. Irena postanowiła zostać we wsi. Promień słońca jasno oświetlił fotografię na pomniku. I wydawało się, że w tym momencie pani Stefania patrzy na nich i uśmiecha się. Życie toczyło się dalej, na przekór wszystkiemu.